Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnej odsłonie <clears throat> Find Room for Dance. Tym razem będzie to teoria, praktyka w teorii. Wszyscy teraz robią rzeczy pod tytułem refleksja po pandemii. Jak ten czas i w ogóle cała ta sytuacja wpłynęła na nas. I to pozwoliło mi wrócić do mojego spektaklu, który zrobiłam 3 lata temu z Radkiem Dudą, świetnym, wspaniałym muzykiem z Warszawy. No ja myślę, że jakbyście go poznali, to to jest taki <laughs> chodzący smutek. Nie wiem, jak to powiedzieć. Myślę, że w ogóle jest to uczucie, które ja bardzo lubię i cenię. I tak sobie rozmawialiśmy. Oczywiście, jak to spotyka się dwóch artystów, to przede wszystkim jest tak zwana chemia artystyczna i chce się coś zrobić razem i to jest super. I ja wiedziałam, że miałam szansę spotkać się właśnie z Radkiem przy innych produkcjach teatralnych. Jest wspaniałym kompozytorem, wspaniałym muzykiem, wspaniałym człowiekiem. I wiedzieliśmy, że coś zrobimy razem, ale wiadomo, temat. I ten smutek jakoś się pojawił. No i stwierdziliśmy, że właściwie to jest tak dziwna emocja, tak się mało o tym mówi, że dlatego tytuł też, dlaczego nie lubisz smutku. Oczywiście po polsku brzmi to strasznie, ale stwierdziliśmy, że chcemy zrobić laboratorium smutku, mówiąc krótko. No i tu się zaczęły schody, bo to wcale nie jest takie proste. Zajmować się rzeczą, stanem emocjonalnym, przełożyć go na spektakl, no jest myślę nie lada wyzwaniem. Dlatego, ponieważ to był duet, byliśmy tylko w dwójkę, postanowiłam zaprosić Annę Steller, też wspaniałą performerkę, choreografkę, tancerkę, z którą współpracuję od wielu lat też przy produkcjach Dada, żeby była trzecim okiem, czyli osobą z zewnątrz. I tu nastąpił wspaniały trójkąt nas, gdzie mogliśmy faktycznie sobie popracować nad tym. A zanim zacznę jeszcze mówić więcej o tym spektaklu i zaczniemy analizować poszczególne sceny, żeby Wam opowiedzieć trochę o metodzie mojej pracy, to zapraszam na trailer.
Chciałabym wrócić teraz do Anny Steller, która była moim dramaturgiem w tym spektaklu. I to było faktycznie wspaniałe doświadczenie, że mogę na bieżąco dzielić się z kimś, ktoś ogląda to, co robię, no bo bycie wykonawcą i reżyserowanie i choreografowanie siebie samego jest bardzo trudne. Oczywiście był Radek, muzyk, ale wiadomo, on jest jakby z innej sfery. I w trójkę zastanawialiśmy się jakby nad tym smutkiem i tak dalej. I pomyśleliśmy sobie, że byłoby fajnie mieć coś, co pomoże jakby w wizualizacji tego. No i stąd pomysł, zresztą jak już widzieliście w trailerze, tej materii, która się tam pojawia. Chciałabym o niej troszeczkę opowiedzieć, bo ona jest dość kontrowersyjna. Jest to po prostu <laughs> zrobiony patchwork z worków na śmieci. Nie wiem dlaczego jakby to okazało się trafione w dziesiątkę i w jakiś sposób pomagało przetwarzać wszystkie te stany, dawało jakiś konkret przede wszystkim, tak? Oczywiście można pójść w sposób dosłowny i jak miałam prezentację tego spektaklu w Indiach, to jedna pani się zapytała, czy ta materia <laughs> to ten smutek. No oczywiście mieliśmy z tego bekę, bo <clears throat> ona to odczytała bardzo dosłownie, ale wiadomo, nie o to chodziło. Chodziło nam bardziej o metaforę, o pewną pomoc tej materii. Ona jest też zasysająca, przetwarzająca i tak dalej.
No i chciałabym powiedzieć o tej scenie, gdzie ta materia cały czas istnieje, tak? Jak widzicie, ona ma różne formy. Na początku spektaklu wisi, potem jest jakąś scenografią, potem będzie formą, na której, właściwie taką platformą, na której ja płynę. Jest to też taka animacja i daje to taki bardzo ciekawy ogląd przesuwania na płaszczyźnie. Potem manipuluję i tą materią i ona się staje właśnie bardziej dosłowna, czyli na przykład możemy tam zobaczyć kobietę w burce, możemy tam zobaczyć syrenę, możemy tam zobaczyć dziwnego, że tak powiem, falusa, <laughs> cokolwiek. Możemy odczytywać pewne kody, nie jest to już abstrakcyjne. W kolejnych scenach jest to suknia, tak? Ubieram się w to, jest to suknia. Także ta materia w jakiś sposób bardzo współpracuje ze mną. Chciałam jeszcze nawiązać do tego, że 10-15 lat temu zrobiłam taki spektakl, też autorski, w sensie solowy, tak? Bo mówię autorski, czyli praca bardziej solowa, Karnacja. I ciekawe to jest, że w jakiś sposób wrócił ten temat do mnie, tylko w innym jakby, w innej formie, tak? W karnacji używałam materiałów, z których budowałam patchwork. Zresztą trochę tak jak <laughs> za mną na ścianie widać patchwork. I tematem była karnacja, czyli kolor, skóra. Bardzo też abstrakcyjna rzecz, którą chciałam zwizualizować. I tak samo w tym spektaklu smutek, który jest melancholia, smutek. No, skupmy się może na smutku, bo nie chodziło tutaj o wielkie dramaty, tak jak zresztą ustaliliśmy w trójkę od razu natychmiast, nie mówimy tu o wielkich dramatach, mówimy o bardzo prostym odczuciu smutku i doszliśmy do tego, że to jest takie odczucie, które nas spowalnia. Dlatego ten spektakl ma też taką formę spowolnienia, bo zauważcie, że jak jesteśmy szczęśliwi, to nie mamy czasu na refleksję, prawda? Po prostu się cieszymy, jest aktywność. Natomiast smutek jest o tyle ciekawy, że pozwala nam się na chwilę zatrzymać, zastanowić, gdzie jesteśmy, dlaczego rzeczy wpływają, co się z nami dzieje. Więc jest on tak niezbędny, jak niezbędne jest szczęście. Ale już tutaj odbiegłam troszkę od tematu, więc wracając do tej materii, to jest bardzo dowolna interpretacja. Mi ta materia pomogła wyjść trochę z tej abstrakcji, tak? Którą jest choreografia, ruch.
Ta właściwie scenografia, materia artystyczna, tak to można było nazwać, pozwoliła mi właśnie znaleźć tą transformację dla tego stanu. I jak widzicie, oglądając scenę, jak będziecie mieli okazję zobaczyć, to ona za każdym razem przyjmuje inną formę. Także zapraszam teraz na scenę z materią.
Okej, mówiłam już troszeczkę o Ani Steller, która miała funkcję dramaturga w tym spektaklu, ale wiadomo, że <laughs> bez muzyki no to ten spektakl by nie istniał. I chciałam powiedzieć tutaj troszeczkę o Radku. Wydaje mi się, że w tym spektaklu są trzy warstwy bardzo istotne, tak? Jest ruch, postać, czyli ja, muzyka i ta materia. To są trzy elementy, które budują jakby ten spektakl. I wydaje mi się, że coś, co się uzyskało takiego niesamowitego, że my współistniejemy ze sobą, z Radkiem tam, że to nie jest ruch do muzyki, tylko to jest faktycznie duet. To jest duet osoby, która przetwarza swoje emocje poprzez muzykę i postaci, tancerki, która jakby ruchem przetwarza, czy jakby taka transformacja w dwóch innych dziedzinach, która się jakby niesamowicie gdzieś tam spaja. To było piękne doświadczenie na pewno, że w jakiś sposób się połączyliśmy w tym smutku, tak jak już wcześniej mówiłam. Znaleźliśmy jakąś synergię naszych charakterów, nie wiem, emocjonalności pewnej i zrozumienia przede wszystkim, pewnej wrażliwości, bo jak zauważycie, ten spektakl jest oparty przede wszystkim, bo smutek, wydaje mi się, robi z nas też osoby bardzo wrażliwe. Wrażliwe, takie wtedy drażliwe, potrzebujące troski i tak dalej. I spektakl jest bardzo subtelny. Zresztą w opisie jest to subtelna podróż po pokojach. Szukaliśmy też takiej metafory. To chyba tyle. Teraz bym chciała, żebyście posłuchali też takiego fragmentu, bo udało mi się Radka namówić też do śpiewania. <laughs> Jest to, jak to się mówi, człowiek orkiestra, tak? Można z nim, że tak powiem, na najwyższy szczyt wchodzić, jeżeli chodzi o sztukę. I chcę, żebyście to posłuchali, a w następnym odcinku będę kontynuować dalej.
Myślę, że na dzisiaj to już wystarczy. Po śpiewie Radka naprawdę <laughs> można sobie iść na spacer. A w następnym odcinku będziemy dalej kontynuowali i rozbierali spektakl na czynniki pierwsze. I będę Wam zdradzać kolejne tajemnice, jak się tworzy taką dziwną formę.